Jakub Kużdżał, Silesia dwadzieścia cztery. Dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na naszą rozmowę popołudniową. A naszym gościem w studiu jest pani Justyna Dziembała-Świrska z Muzeum Śląskiego w Katowicach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Justyno, będziemy sobie rozmawiać na temat oferty dedykowanej grupom zorganizowanym. Co Muzeum Śląskie ma tak naprawdę do zaoferowania, zaproponowania grupom zorganizowanym właśnie?
Muzeum Śląskie grupom zorganizowanym proponuje zwiedzanie takie indywidualne, samodzielne, ale przede wszystkim zwiedzanie w ofercie muzeum z przewodnikiem. Mamy takie trzy ścieżki przygotowane dla grup zorganizowanych, żeby zwiedzać z przewodnikiem, dwie po wystawach stałych i jedna po terenie zewnętrznym.
Czyli to Państwo tak naprawdę mm, sugerujecie, w którym kierunku lepiej iść, jeżeli jestem grupą zorganizowaną, a w którą, jeżeli jestem klientem, że tak to nazwę, indywidualnym, tak?
Znaczy ta oferta jest zarówno dla gości indywidualnych skierowana, adresowana, jak i też dla grup zorganizowanych, dlatego też jednym i drugim to jak najbardziej oferujemy. Natomiast to jest też łatwiej dla gości, żeby zwiedzać w taki zorganizowany sposób z przewodnikiem, który wskaże, co jest najważniejsze w danej kolekcji, jak indywidualnie, później w pogłębiony sposób można muzeum zwiedzać.
No właśnie, jak ta oferta wygląda tak stricte w szczegółach? Przychodzę do Państwa, decyduję się na oglądanie pewnej wystawy, albo jest to wystawa czasowa, albo wystawa stała i co dalej?
I teraz w zależności od tego, jaki jest profil zainteresowania, mamy takie trzy ścieżki zwiedzania muzeum z przewodnikiem panu do zaoferowania. Pierwsza ścieżka to Rajza po muzeum, to zwiedzanie wystaw stałych w pigułce. W ciągu około półtorej godziny przewodnik pokazuje to, co w danej kolekcji, w danej wystawie jest najistotniejsze, najważniejsze. Sześć wystaw stałych to jest Galeria Sztuki Polskiej od tysiąc osiemsetnego roku do współczesności. To jest również Galeria Śląskiej Sztuki Sakralnej, Galeria Plastyki Nieprofesjonalnej, wystawa poświęcona historii Górnego Śląska i ostatnia wystawa to jest kolekcja Centrum Scenografii Polskiej. To jest pierwsza ścieżka i tą ścieżkę również oferujemy grupom szkolnym w wersji od czwartej klasy szkoły podstawowej wzwyż. Poza tym oczywiście lekcje muzealne jak najbardziej też takim grupom zorganizowanym szkolnym do zaoferowania. Druga ścieżka z kolei już ma taki charakter bardziej regionalny, pogłębiony, skąd my są, czyli historia i kultura Górnego Śląska w skrócie, w pigułce. W ciągu znowu około półtorej godziny przewodnicy zaznajamiają gości z tą skomplikowaną historią regionu, ale też poznajemy sztukę, tradycję i kulturę tego miejsca. Dwie ścieżki, jeżeli chodzi o te wystawy stałe, natomiast trzecia ścieżka to już Besuch Ferdynanda, czyli zwiedzanie terenu zewnętrznego, ponieważ muzeum zostało wybudowane na terenie dawnej kopalni węgla kamiennego Katowice. Przewodnicy pokazują to, co po dawnej kopalni zostało do dnia dzisiejszego, jak funkcjonowała kopalnia w czasach swojej świetności.
Przedstawiają ten trudny okres transformacji, jak kopalnia została zamknięta i później co w kolejnych latach się działo, jak została wbudowana nowa siedziba Muzeum Śląskiego i wchodzimy też do tych budynków, które już są po rewitalizacji, już są udostępnione oraz zwiedzamy tą część niewystawową muzeum.
Mówi Pani półtorej godziny, tyle mniej więcej trwa to zwiedzanie i to zaznajomienie się z, z tą ofertą, którą Państwo macie.
Mhm. Dokładnie.
Czy to jest czas wystarczający do tego, żeby wszystko poznać? Czy to jest tylko taki czas, w którym Państwo zaszczepiacie we mnie jako w zwiedzającym po to, żebym ja do Państwa wrócił?
Słowo zaszczepiacie jest chyba bardzo dobre, ponieważ przewodnik ma za zadanie zaznajomić z tym, co w danej kolekcji, w danej wystawie jest najważniejsze w danym miejscu. A my później oczywiście po zakończonym zwiedzaniu z przewodnikiem zapraszamy też gości do takiego indywidualnego, samodzielnego, pogłębionego zwiedzania, albo też goście często wracają po prostu w innym terminie, żeby samemu zwiedzić muzeum.
Czyli są osoby, które u Państwa się pojawiają po raz kolejny. Państwo widzicie te twarze i o, to jest człowiek, który u nas był, tak?
Oczywiście, oczywiście.
Był na zwiedzaniu tym takim grupowym, zorganizowanym, a teraz wraca samodzielnie, tak?
Mhm. Dokładnie.
Mówimy tutaj o grupach zorganizowanych. Gdybyśmy to pojęcie doszczegółowili, grupa zorganizowana to jest szkoła, czy to są też na przykład ludzie, którzy w danym momencie zapisali się w danym dniu na zwiedzanie i Państwo traktujecie ich jako właśnie taką grupę zorganizowaną? Jak to wygląda?
Grupy zorganizowane to tak naprawdę bardzo szerokie pojęcie dla nas. To są zarówno grupy szkolne, to są grupy dorosłych w bardzo różnych kategoriach wiekowych, to są również grupy osób z niepełnosprawnościami i mogą skorzystać z tej oferty grupy zorganizowane od środy do niedzieli w godzinach działalności muzeum. Wystarczy wcześniej takie zwiedzanie sobie zarezerwować. Natomiast ta oferta zwiedzania muzeum z przewodnikiem poza grupami zorganizowanymi również jest adresowana do gości indywidualnych. I goście indywidualni już mogą w soboty i w niedzielę o wybranych porach zarówno z tej pierwszej ścieżki, jak i z tej ostatniej po terenie zewnętrznym skorzystać.
A jak wygląda taka fizyczna droga do tego, żeby do Państwa dotrzeć? Co ja muszę spełnić, gdzie się zgłosić, gdzie zadzwonić albo na jaką stronę internetową wejść, żeby z tego zwiedzania dla grup zorganizowanych skorzystać?
Żeby zarezerwować takie zwiedzanie, wystarczy albo telefoniczna rezerwacja, albo też drogą mailową.
Pani Justyno, mówimy o tych grupach zorganizowanych, albo o szkołach, albo o osobach, które zbiorą się w określonej liczbie. A co z klientem indywidualnym?
Gości indywidualnych zapraszamy jak najbardziej w sobotę i w niedzielę albo w inne wybrane dni świąteczne. W najbliższych miesiącach o godzinie jedenastej, o godzinie szesnastej rajza po muzeum, czyli zwiedzanie wystaw stałych w pigułce z przewodnikiem. Natomiast o godzinie dwunastej trzydzieści zapraszamy już na ten spacer industrialny Bezuchu Ferdynanda po terenie zewnętrznym. Poza tym w soboty o godzinie czternastej oprowadzenia autorskie, czyli pracownicy muzealni oprowadzają według danej tematyki wcześniej zaplanowanej, wcześniej przygotowanej po danej wystawie stałej albo czasowej.
Jak wygląda to zwiedzanie teraz? Bo czas mamy no, niezwykły i musimy o tym powiedzieć sobie szczerze. Wydawało się, że już powoli będziemy wracać do tak zwanej normalności, natomiast no, ta ilość przypadków koronawirusa powoduje, że wracamy tak naprawdę do kolejnych obostrzeń i do zmniejszania liczby gości. Jak to wygląda w tej chwili w Muzeum Śląskim?
W momencie, kiedy muzeum się otwierało z początkiem czerwca, ta oferta zwiedzania muzeum z przewodnikiem również została dostosowana do reżimu sanitarnego. Grupa może liczyć maksymalnie dziesięć osób. Oczywiście zwiedzamy przy pełnym zachowaniu reżimu, czyli przy, przysłonięte usta, nos, odpowiednie zachowanie odległości i dezynfekcja rąk.
Czy nie obawiacie się Państwo, że te obostrzenia spowodują, że tych ludzi będzie mniej niż Państwo zakładacie? Bo na pewno jest ich mniej już ze względu na samą pandemię, natomiast no, te obostrzenia w postaci, nie wiem, właśnie tej maseczki, która zmusza nas do, do zasłonięcia nosa, ust, no też powoduje jakiś tam dyskomfort.
Na pewno w porównaniu do poprzednich lat te analogiczne miesiące wyglądają całkowicie inaczej, natomiast goście w muzeum jak najbardziej są.
Pani Justyno, czy Państwo zauważacie, że z czasem, jak wprowadzacie Państwo ofertę i ją poszerzacie, na przykład właśnie o takie zorganizowane oprowadzania, klienci i odwiedzający Muzeum Śląskiego i my, jako ludzie, którzy po prostu do Was docierają, jesteśmy, nie wiem, bardziej świadomi, bardziej wyczuleni na sztukę, bardziej zorientowani?
To trudne pytanie, chyba bardzo indywidualne, należałoby zwiedzających zapytać tak naprawdę. Natomiast wprowadzenie oferty przewodnickiej do oferty zwiedzania muzeum z przewodnikiem do oferty muzeum było wymuszone przez gości tak naprawdę, ponieważ muzeum, kiedy otwarło się w dwa tysiące piętnastym roku, ta nowa siedziba, takiej oferty nie miało. Natomiast ze strony zwiedzających było bardzo dużo zapytań i po kilku latach muzeum zdecydowało się, żeby to już na taką dużą masową skalę wprowadzić.
Państwa to cieszy, że ludzie przychodzą i, i, i właśnie chcą Państwa wysłuchać.
Jak najbardziej. Po to jesteśmy.
No właśnie chciałem zapytać, jak to wygląda z, z perspektywy osób, które y, pracują i których zadaniem jest pokazać i przybliżyć. Rozumiem, że dla Państwa im większa grupa, im liczniejsza, im bardziej ciekawa, tym lepiej.
Tym daje większą satysfakcję na pewno przewodnikowi, jak i też pozostałym pracownikom muzeum.
To zapraszamy do Muzeum Śląskiego. Justyna Dziembała-Świrska była moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję również.